Jeżeli chodzi o wzrost zatrudnienia, to ta inwestycja jest planowana na około 15 tysięcy metrów kwadratowych. Za tym pójdzie produkcja wałów napędowych. Na dzień dzisiejszy produkujemy na poziomie 300 tysięcy. Mamy w planach rozwój do 1 200 000, co się przełoży na około 400 nowych miejsc pracy. Tutaj nie możemy tylko liczyć na miejsca pracy powstałe tutaj w Oleśnicy, ale również dookoła firmy, które z nami współpracują. Na dzień dzisiejszy tylko ze wzrostem poprzedniej inwestycji 100 osób znalazło zatrudnienie w okolicy.
W 2014 roku GKN Oleśnica otrzymał drugie zezwolenie, rozszerzoną działalność i dzięki temu w tamtym roku została zakupiona działka przy Krzywoustego, ponieważ na tej działce mieliśmy ograniczone możliwości rozwoju, także bardzo proaktywnie tutaj dyrektor Wiśniewski działa. Oczywiście przy wsparciu naszego prezydenta GKN Driveline Europa. W związku z tym mamy możliwości budowy. Pierwszy etap budowy, tak jak wspomniał, to jest 14 tysięcy metrów, hala, biura, ale tam jest w sumie 12 hektarów, także to nam otwiera kolejne możliwości. Otwarte są możliwości, czekamy na przyszłość i rozwój rynku, słyszymy różne informacje na temat lokalizacji producentów samochodów możliwych w Polsce, w Europie Środkowej. To nam daje nowe możliwości na przyszłość.
MojaOlesnica.pl.